Jeszcze jedna rzecz by był zapomniał, a to już teraz trzeba zrobić, ja. Proszę wszystkich o powstanie. Jak macie z nami tu biesiadować, to muszą być pewne reguły, pewne zasady przestrzegane. Wszyscy stŏwōmy, tam na kōńcu słyszą? Słyszą. Proszę, no. Pierwsze udane powstanie w Lubszy. Od Kościuszki. Teraz powtarzajcie wszyscy za mną słowa przyrzeczenia głośno i wyraźnie. My wszyscy tu zebrani, zdrowi na ciele i umyśle, przyrzekōmy bawić się godnie i z humorem biesiadnika. Zjŏdać wszystko, co pojawi się na stołach, nawet po pojawieniu się wzdęć. O, u proboszcza już te okołocza wiele nie ôstało. Wypić do ostatniej kropli wszystkie napoje. Śpiewać i tańcować tak, jak nam zagrają. I teraz powtarzają same chopy, chopy głośno i wyraźnie. Nie byda używał dzisiaj następujących zwrotów. Sztop, sołtys, bo ty jedyny to fajnie gŏdŏsz, a ta całŏ reszta to nie, przez gardło im to nie umie przejść. Chopy, jeszcze rŏz. Nie byda używał dzisiaj następujących zwrotów. Mie się nie chce. Jŏ je słaby. Idź sama. Teraz powtarzają same panie. Nie byda używała dzisiaj następujących zwrotów. Nie pij tela. Kaj tam patrzysz? Ty już mŏsz dość? Pōdź już do dōm. Teraz podnoszymy wszyscy prawą dłoń do góry. Kładymy na lewy piersi. Na swoi, tak. Podnoszymy lewą dłoń do góry. Kładymy na prawy piersi. Obrócimy się twarzą do siebie. Przekŏżcie sobie znak pokoju. Dziękuję, koniec przyrzeczenia. Teraz wszyscy wiedzą, po co przyszli, jakie są prawa, obowiązki, czym się rządzi na biesiadzie. No a teraz takŏ piosynka zagrōmy, myślã tyż, ktoś zaśpiywoł nawet z nami ta piosynka, może wiyncyj wŏs by śpiywało, ô takich chopach, co fajne baby majōm, a na niebo zaglōndajōm. Kto? Gołębiorze. A sōm tu tyż? Pani tyż mŏ gołębiorza? To całe szczęście, bo takich fajnych szatōw by pani nie miała przy gołębiorzowi, a co? Dobrze, piosynka do wszystkich chopystōw, a szczególnie do tych, co fajne baby majōm, a na niebo zaglōndajōm.
Kiedy zbliża się sobota, żaden z nich nie umie spać. Każdy myśli już o lotach, co do kosza dzisiaj dać. Może szymla, może sita, czerwonego abo byczka. Wszystko jedno do pieruna, Byle zrobi mi czempiona.
Do muzykanta teraz.
Gołębiorze, gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. No bo takie chopy mają, że na niebo zaglądają. Gołębiorze, gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. Wszyscy szwarne dziołchy mają, a na niebo zaglądają. We niedziela bydzie liba, przyjdzie Antek, Erwin, Ziga i na niebo patrzeć bydōm. Na co? Czy gołymbie już nie idą? Żeby lepij sie siedziało, to flaszeczka trzeba mało. Wodki bydzie co niemiara, ô nagrodach, ô pucharach. Gołębiorze, gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. No bo takie chopy mają, że na niebo zaglądają. Gołębiorze, gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. Wszyscy szwarne dziołchy mają, a na niebo zaglądają. A po lotach są debaty, liczą zyski.